Dobra, chłopaki. Anarchia sezon drugi. Oficjalnie otwarta, lecimy!
Właśnie rozpoczął się nowy sezon Anarchia S M P, czyli serwera bez żadnych zasad.
Jest, zabiłem!
Kurde! Oprócz dobrze wszystkim znanego systemu Lifesteal, do gry zostało wprowadzone kilka ciekawych zmian, które czynią ten serwer jeszcze trudniejszym. Ale wróćmy do startu.
Jest, zabiłem!
Tak właśnie wyglądał mój pierwszy pojedynek na Anarchii.
Jezu, ta, ale zgarnąłem zaraz sobie tak.
Favo zabił mnie Afik. Czaisz to ciebie sam zabił Afik, czy nie?
No, mnie też zabił, kurde. Chwilę później stoczyłem kolejny pojedynek, lecz tym razem z Sagim.
Kurde, Sagi mnie zabił. Nie.
Niestety w tej walce również poległem, przez co z dziesięciu serc zostało mi już tylko osiem. Zrezygnowany takim stanem rzeczy, udałem się do pobliskiego outposta, nie wiedząc, co mnie tam czeka.
Dobra, mam drugą, mam drugą księgę.
Nie gadaj!
Jest!
Księga Zmartwychwstania, czyli jeden z najpotężniejszych przedmiotów na anarchii. Pozwala ona na odrodzenie gracza zbanowanego w wyniku utraty wszystkich serc. Na serwerze jest tylko dziesięć takich ksiąg, co czyni ten przedmiot jednym z najrzadszych na całym serwerze. Chwilę wcześniej Mantis również znalazł taką księgę, co dawało nam znaczną przewagę nad innymi graczami. Pewni swojej potęgi udaliśmy się do Netheru, aby spróbować przejść grę i zdobyć jajo smoka. I tu zaczęło się wszystko sypać. W skrócie, w trakcie zdobywania przedmiotów potrzebnych do przejścia gry wielokrotnie ginąłem z rąk wielu graczy i z ośmiu serc zostało mi już tylko pięć. Z tego powodu zrezygnowaliśmy z planu zdobycia jaja smoka i zaczęliśmy się stakować.
Jest w końcu.
I tak po kilku godzinach mogłem się cieszyć pełnym setem cztery trzy z mendingiem, co mimo tego, iż posiadałem tylko pięć serc, dawało mi pozory bezpieczeństwa. Będąc w miarę uzbrojony, postanowiłem podjąć się budowy jakiegoś większego projektu na spawnie. Na poprzednim sezonie znakiem rozpoznawczym spawna był ogromny lava cast, którego tym razem chciałem uniknąć. I do głowy wpadł mi jeden pomysł. W Minecrafcie jest kilka bloków, które mają dość ciekawą mechanikę, a mowa tu o rozprzestrzenianiu się. Uznałem, że ciekawe będzie pokryć całego spawna jednym z takich bloków. Z szeregu różnych bloków tego typu wybrałem mech, gdyż sposób, w jaki się on rozprzestrzenia, był według mnie najłatwiejszy do wykonania. Wystarczy użyć mączki kostnej na blok mchu, a ten pokrywa kilka bloków dookoła. Znając tę mechanikę, wziąłem trochę mączki i rozpocząłem pokrywanie. Kiedy kulturalnie sobie pokrywałem spawna mchem, nagle podeszło do mnie dwóch graczy, Piachu oraz Utopik. W ten sposób straciłem kolejne dwa serca. Czemu dwa? Otóż po śmierci z rąk chłopaków zrespiłem się w wiosce na bardzo dalekich koordynatach. Dlatego, aby szybko wrócić na spawna, musiałem zrobić to. Jednak nie to było najgorsze, gdyż w trakcie ataku na moją osobę miałem przy sobie księgę zmartwychwstania. Co prawda odzyskałem zbroję i narzędzia, jednak na zwrot księgi nie miałem co liczyć. Po całej akcji wróciłem do rozprzestrzeniania mchu na spawnie, jednak w głowie obmyślałem plan zemsty na ugrupowaniu sześć sześć. W międzyczasie okazało się, że nie tylko ja mam na pinku z wcześniej wspomnianą organizacją. Afik oraz Mantis już od dłuższego czasu obmyślali plan, jak zemścić się na chłopakach, a polegał on na uderzeniu w nich w najmniej spodziewanym momencie. Plan był następujący. Pod osłoną nocy zakraść się do siedziby sześć sześć i w całości ją zgrifować. Wydawać by się mogło, że kordy bazy sześć sześć są najbardziej strzeżoną informacją na serwerze. Nic bardziej mylnego. Dzięki temu, że Piachu, udostępniając ekran na Discordzie, pokazał dość charakterystyczne fragmenty bazy, Afik mógł na mapie serwera wskazać położenie ich siedziby, na podstawie czego potem wskazać kordy. Wszystko wyglądało pięknie na papierze, jednak jak wyszło w praktyce? W poszukiwaniu bazy sześć sześć podzieliliśmy się na trzy zwiady. Mantis wyruszył w podróż wraz z Feltem, Afik za kompana miał Franala, a ja samemu udałem się w wędrówkę. W celu ułatwienia sobie tułaczki postanowiłem udać się na dach Netheru, do którego prowadziły ładne schodki. Aż zbyt ładne. Zwykle na anarchii korzystanie z konstrukcji innych graczy kończyło się źle. Dlatego wejście na Nether wolałem sobie samemu wykopać. I kopiąc to wejście znalazłem coś bardzo ciekawego.
Ty, c- co jest?
Lodowa autostrada, czyli obecnie najszybszy środek transportu na serwerze, gdyż elytry w drugim sezonie Anarchii są zablokowane. Zupełnie tak jak totemy, kryształy czy netherite'owe uzbrojenie. Fakt, że autostrada była zakopana, wzbudził we mnie podejrzenia, jakby ktoś bardzo chciał ukryć tę autostradę przed resztą serwera. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, czyja to sprawka, jednak postanowiłem udać się w podróż ową autostradą. Gdy nadszedł kres mojego przejazdu, moim oczom ukazało się nic. Dosłownie na końcu tej drogi nic nie było. Wtedy właśnie postanowiłem wykorzystać modyfikację Replay Mod, aby sprawdzić, czy przypadkiem nie ma nigdzie ukrytego jakiegoś portalu, czy czegoś w tym rodzaju. Był to strzał w dziesiątkę. Dzięki wcześniej wspomnianej modyfikacji znalazłem portal, przez który postanowiłem przejść, a to, co ujrzałem po przekroczeniu jego progu, mocno mnie zszokowało. Była to siedziba sześć sześć. Reszta chłopaków nadal była w drodze, więc postanowiłem na nich poczekać, aby wspólnie dokonać zemsty. I tak pewnie nadal byśmy grifowali, lecz na serwer wbił on. Dlatego musiałem się szybko ulotnić oraz wrócić na spawna, aby dokończyć mój projekt. Wiem, że zemsta prędzej czy później mnie dopadnie, dlatego musiałem się sprężać, gdyż może to być mój ostatni projekt na anarchii. Po wielu godzinach rozrastania mchu w końcu udało mi się pokryć spawna anarchii. Jednak tutaj nie zamierzam tego zakończyć, dlatego zróbmy taką akcję. Każda jedna subskrypcja pod tym filmem to jeden bone meal użyty do rozprzestrzeniania mchu na anarchii. Właśnie w ten sposób możecie mieć realny wpływ na anarchię. O ile oczywiście uda mi się przetrwać, gdyż z trzema sercami i taką ilością wrogów może być naprawdę ciężko.